Witajcie, drodzy słuchacze i widzowie, w kolejnym odcinku.
Tajemnicze złote kapelusze z epoki brązu w Europie. Te niesamowite złote kapelusze z pewnością należą do najbardziej spektakularnych artefaktów z epoki brązu w Europie. Datowane na okres od około tysiąca sześciuset przed naszą erą do ośmiuset przed naszą erą, mają ponad trzy tysiące lat i są wykonane ze lśniącego złota. Aby zrozumieć te cztery przedmioty, musimy spojrzeć na nie w kontekście epoki brązu w Europie, postęp technologiczny, bogowie, których czcili, i ich kultura materialna. Jak powstały te szczególne artefakty? Co oznaczają wzory na nich? I jak odnoszą się do kultu słonecznego epoki brązu? Oto historia tajemniczych złotych kapeluszy z epoki brązu w Europie. Wszystkie stożki są mocno zrekonstruowane. Kiedy wyjęto je z ziemi, były bardzo zdeformowane, a nawet poszarpane. Czarno-białe zdjęcie pokazuje, jak cienkie było złoto. Powiedzmy, że średnio pół milimetra grubości, coś w tym stylu, a niektóre części na niektórych stożkach były tak cienkie, że prawie przypominały folię. Potrzebowały jakiegoś rodzaju wyściółki, aby zachować swoją strukturę po zużyciu. Więc nie mogły być używane do przechowywania galona piwa lub czegokolwiek innego, jak sugerowali niektórzy. Ponadto kształt dna mógł być dłuższy w jednym kierunku niż w drugim, a więc lepiej pasował do głowy niż okrągłe rekonstrukcje. Rondo mogło być również pod różnymi kątami. Wszystkie dowody wskazują, że były to faktycznie kapelusze i były noszone, przynajmniej czasami. Najstarszy z nich, w całości wykonany ze złota o stop osiemdziesiąt sześć i trzydzieści siedem setnych procent A U, pochodzący z około tysiąc czterysetnego roku przed naszą erą, znaleziono w polu w pobliżu miejscowości Szyfestad koło Spajri w tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku. Drugi to berliński Goldhut, wysoki na siedemdziesiąt cztery i pięć dziesiątych centymetra, z osiemdziesięciu dziewięciu i siedmiu dziesiątych procent stopu złota. Trzeci to Goldblechkegel von Ezelsdorf-Buch z Frankonii, znajdujący się w Muzeum Nory, osiemdziesiąt osiem przecinek pięć centymetrowej wysokości ze stopu złota osiemdziesiąt osiem i trzy dziesiąte procent, znaleziony w piasku pod kilkucentymetrową warstwą leśnej ziemi. Czwarty odnaleziono w miejscowości Avanton koło Poitiers, Francja. Były prawdopodobnie wykorzystywane do obrzędów rytualnych, ku czci słońca jako insygnia bogów lub kapłanów. Zdobione symbolami, wzorami i jakby napisami, być może były kalendarzami solarnymi i faz księżyca, albo były podstawą wiedzy astronomicznej, dzięki któremu można było na przykład przewidzieć zaćmienia słońca.
Dziękuję, że byliście ze mną i do usłyszenia w kolejnym odcinku, gdzie znowu odkryjemy historię. Do usłyszenia. Pozdrawiam.